Jezus Maria, ale mam dziurę w skarpecie. Skąd się to bierze? Cześć, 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 cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie po przerwie. Chciałoby się powiedzieć po krótkiej przerwie, aczkolwiek ta przerwa niestety nie była taka krótka. Um, z uwagi na życie. <laughs> Bardzo dużo się działo w ostatnich kilku tygodniach, no ale jestem, bardzo, bardzo się cieszę, że w końcu znalazłam czas, żeby nagrać ten filmik i mam nadzieję, że tęskniliście. A dzisiejszy filmik, jak już zapowiadałam, e, o trzęsieniach ziemi w Nowej Zelandii. Zapraszam. Na samym początku, co chciałam wytłumaczyć, to yy, fakt, iż możecie czasem usłyszeć w tle trochę wiatru. Dzisiaj jest w Queenstown bardzo, bardzo wietrznie. Um, nawet pada śnieg i pada deszcz. Akurat tu w tym miejscu, gdzie ja siedzę, padał, padał deszcz całą noc. W górach śnieg, co jest w sumie nie najgorzej, bo warunki narciarskie będą dobre. No ale przepraszam za ten właśnie, za ten wiatr. Nie wiem, jeżeli będziecie słyszeć jakieś szumy, to właśnie to ten, przez, przez ten wiatr, bo jest naprawdę dzisiaj bardzo, bardzo wietrznie. Um, już się rozgaduję, a niepotrzebnie, bo odchodzę od tematu, tematu trzęsień ziemi, e, temat, który e, Wam obiecałam, że, <laughs> że zrobię te, filmik na ten temat, e, z uwagi na to, gdyż ludzie pytają o to. No wiadomo, e, nie jest to żadna, e, żaden sekret, że w Nowej Zelandii pojawiają się te trzęsienia ziemi i niektóre z nich są bardzo, bardzo głośne, e, z uwagi na ich siłę i zniszczenia, niestety. I wiele ludzi nie decyduje się na przeprowadzkę do tego kraju właśnie dlatego, że boją się tych trzęsień ziemi. Wielu z Was zapyta, czy jest tak naprawdę się czego bać? Czy trzeba się bać tych trzęsień ziemi? Um, <laughs> słuchajcie, powiem tak. W tym kraju trzęsienia ziemi zdarzają się praktycznie codziennie. Żeby nie powiedzieć, że codziennie, ale naprawdę zdecydowana, zdecydowana większość, mogę chyba nawet to oszacować na dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent tych trzęsień ziemi naprawdę nie czuć. Człowiek tego naprawdę nie odczuwa. Um, więc no, odpowiedzcie, odpowiedź, odpowiedzcie sobie sami. Trzeba się bać czy nie? Um, no ale żeby tak w ogóle zrozumieć i żeby rozszerzyć temat tych trzęsień ziemi, um, postanowiłam trochę Wam wytłumaczyć, dlaczego w ogóle one się tu dzieją i w których regionach um, występują najczęściej, w których rzadziej. Um, także przygotowałam sobie tutaj taki fajny diagram. Już Wam pokażę, chodźcie.
No i już sobie tu przeskoczyłam do komputera. I słuchajcie, tutaj mam taki uproszczony schemat tego, co się dzieje w tektonice Nowej Zelandii. Jest to schemat wzięty z materiałów do nauki geografii w szkole średniej, więc słuchajcie, <laughs> nie spodziewajcie się tu jakichś wielkich szczegółów, ale ten schemat bardzo fajnie pokazuje, co tu tak naprawdę dzieje się w tym kraju pod względem tektoniki. I fajnie mamy tu zaznaczoną tak zwaną Alpine Fold, która jest um, taką linią styku pomiędzy um, dwo, dwiema um, płytami tektonicznymi, australijską tutaj od powiedzmy północy, no i pacyficzną e, płytą tektoniczną tutaj bardziej od powiedzmy e, południa, tak ogólnikowo. Um, No i też muszę powiedzieć, że Nowa Zelandia jest ogólnie taką, tak ogólnie, <laughs> jest częścią pacyficznego pierścienia ognia. Um, oni to nazywają po angielsku, jest to nazywane Pacific Ring of Fire. I e, ta część globu jest bardzo, bardzo aktywna tektonicznie, występuje bardzo dużo trzęsień ziemi, no i wulkanów. I też, też te wulkany tu w Nowej Zelandii mamy, tutaj na północnej wyspie mamy tu taką zaznaczoną e, e, część, gdzie jest najwięcej wulkanów, aktywnych wulkanów, także nie tylko trzęsienia ziemi, ale i wulkany występują w Nowej Zelandii. A tu ta linia, która nazywa się Alpine Fold, czasami też jest nazywana Southern Fold, po polsku chyba uskok alpejski, tak? Tak można to powiedzieć. No i on jest właśnie odpowiedzialny <laughs> za trzęsienia ziemi, szczególnie na um, Wyspie Południowej, gdyż te dwie um, płyty tektoniczne ścierają się o siebie. One tak może nie zachodzą jedna na drugą, ale tak mm, pod takim kątem troszkę się ścierają. Tutaj nawet widać, ile, jak szybko przesuwa się ta płyta i w jakim kierunku, a ta płyta tak jakby zostaje albo w miejscu, albo w drugą stronę się troszkę przesuwa i dlatego mamy tu na północ, na, przepraszam, na południowej wyspie mamy te Alpy Południowe, Southern Alps, tu gdzie ja właśnie mieszkam i jest bardzo, bardzo pięknie. A specjaliści od tektoniki przeanalizowali ruchy na tym uskoku i oszacowali, że w najbliższych trzydziestu latach na tym uskoku będzie trzęsienie ziemi, który obejmie praktycznie obszar całej południowej wyspy i będzie to trzęsienie ziemi na poziomie siedmiu ośmiu um, stopni w skali Richtera, o ile pamiętam, to się tak po polsku mówi. Tutaj mówi się to po prostu magnitude, czyli tak jakby magnituda. No dobra, a teraz wrócę do e, dużego ekranu Wiecie co? Ciekawa rzecz się teraz pojawiła, sama się o tym zorientowałam. Ten skrypt sobie napisałam już jakiś czas temu, parę tygodni temu. <laughs> I napisałam sobie, że przez moje osiemnaście miesięcy w Nowej Zelandii nie poczułam ani jednego trzęsienia ziemi. I <laughs> w tej chwili, kiedy nagrywam ten filmik, to, co sobie napisałam parę tygodni temu, to jest zupełna nieprawda. Um, otóż sama niedawno poczułam skutki kolizji tych dwóch płyt tektonicznych na uskoku alpejskim. E, parę dni temu było tutaj u mnie w Queenstown trzęsienie ziemi, um, a muszę zaznaczyć, że nie zdarza się to często w Queenstown. Queenstown nie jest miejscem, gdzie występują trzęsienia ziemi często. No ale chyba ten uskok alpejski zaczyna się budzić. Kilka dni temu, w środku nocy, nad ranem, trzecia, jakoś trzecia trzydzieści nad ranem, słuchajcie, <laughs> sama poczułam trzęsienie ziemi. Coś kazało mi się obudzić. Przewróciłam się na drugi bok i poczułam właśnie takie delikatne drganie. Trwało to może ze trzy cztery sekundy, nie jakoś długo. Cały ten mój bałagan, który stoi na półkach, zaczął się trząść. Otworzyłam oczy. No i się skończyło, słuchajcie. W pierwszym momencie pomyślałam, że to jakaś, nie wiem, jakaś ciężka ciężarówka po prostu przeje- przejechała koło domu i, i, i ziemia się zatrzęsła, ale to było troszeczkę mocniejsze. No i było to w środku nocy, więc żadna ciężarówka tu w środku nocy nie jeździ. Więc zorientowałam się, że to musiało być trzęsienie ziemi. I w tym momencie przyszło, e, przyszedł na mój telefon, e, przyszedł alert. E, nawet wam chyba pokażę, bo słuchajcie, bo <laughs> ten, zrobiłam sobie nawet um, screenshota z tego. Um, okazało się bowiem, że faktycznie to trzęsienie ziemi e, u nas w Queenstown było.
Two hours later.
Słuchajcie, tutaj mam to, ten alarm, który, ten alert, który mi przyszedł na telefon. Tam jest czas, trzecia trzydzieści rano, magnitude pięć przecinek zero i był oddalony, było to epicentrum tego trzęsienia ziemi było oddalone o siedemdziesiąt osiem kilometrów od mojego domu. Więc całkiem nie, niedaleko, szczerze mówiąc, całkiem niedaleko. Um, Poczułam to trzęsienie ziemi tylko ja. Moi domownicy przespali to trzęsienie ziemi kompletnie, nie wiedzieli w ogóle, co jest grane. Mąż się chyba trochę tylko przebudził, bo też przyszedł mu alert na telefon i dlatego się obudził. Córka rano coś wspomniała, że słyszała jakieś stukanie i tyle tego było. Przespali to kompletnie. Syn nawet nie wiedział w ogóle, <laughs> że coś, coś było. Znajomi w pracy też kompletnie przespali. E, także można wysnuć wniosek, <laughs> że było to dość, na szczęście było to trzęsienie ziemi, nie jakieś um, nieduże i nie miało skutków destrukcyjnych. O matko, jakie słowo! Trudne słowo. Wspomniałam też, że trzęsienia ziemi w moim regionie, w Otago, Central Otago, nie dzieją się, nie występują jakoś um, często. Ale są regiony Nowej Zelandii, gdzie występują one częściej. I na pewno, słuchajcie, słyszeliście o trzęsieniach ziemi z Christchurch. To jest region Canterbury i tam one występują trochę częściej. Szczególnie pewnie słyszeliście o trzęsieniach ziemi z dwa tysiące dziesiątego, jedenastego, możliwe, że nawet z dwa tysiące szesnastego roku, gdzie były to trzęsienia ziemi o wysokiej skali i um, no, nawet kilka budynków zostało zniszczonych i z tego co pamiętam, chyba nawet w dwa tysiące jedenastym roku nawet parę osób zginęło. Region Marlborough, czyli um, okolice Nelson, też są dosyć podatne na tego typu wydarzenia, też trzęsienia ziemi się tam zdarzają częściej. Z tego co pamiętam, Wellington też występują trochę częściej niż, niż na przykład u mnie. Ale wiecie co? Powiem tak, najlepiej sobie to sprawdzić na takiej bardzo, bardzo fajnej stronie. Dam Wam też linka, ale też pokażę Wam, jak to wygląda, bo to też jest bardzo ciekawa informacja. Także zapraszam do komputera na chwilę znowu. To jest strona GeoNet, czy też GeoNet, um, gdzie można sobie sprawdzić, w którym miejscu w ostatnim czasie występowały trzęsienia ziemi i jaką miały siłę. Naprawdę bardzo fajna strona, pokazuje dokładnie co, ile, gdzie, jak było. To trzęsienie ziemi, o którym mówiłam, o które tutaj poczułam, to było właśnie to trzęsienie ziemi, które tu po, po, pokazuję. No i miało ono głębokość pięciu kilometrów, więc było dosyć płytko, dlatego, dlatego mogliśmy go poczuć. Wiele tych trzęsień ziemi zdarza się głębiej w ziemi, więc nie będą one odczuwalne. Tu właśnie um, jest napisana głębokość tych trzęsień ziemi, więc mamy taki wskaźnik um, mniej więcej, e, które trzęsienia ziemi będą jak odczuwane. Bardzo fajna strona. E, Jak widać na załączonym obrazku, um, częściej trzęsienia ziemi o takiej wyższej sile zdarzają się tutaj na północy południowej wyspy, tak jak już powiedziałam, w Canterbury. Nelson jest tutaj, więc może nie dokładnie w Nelson one wy, wy, występują, ale niedaleko. Wellington, okolice Wellington, wiadomo, może nie w samej um, stolicy, no ale naokoło, jak widać, jest też tego trochę.
Mamy wulkany. Naokoło wulkanów, słuchajcie, też będą występować takie małe regionalne trzęsienia ziemi, kiedy ym, wulkan będzie się budził. A są to wulkany, słuchajcie, aktywne, więc w każdej chwili, nigdy nie wiadomo, może się nawet coś wydarzyć. Um, zachęcam do sprawdzenia tej strony. Słuchajcie, ja tak y, ciągle się czepiam tej południowej wyspy, y, z uwagi na to, <laughs> że na niej mieszkam. No i dużo się teraz mówi właśnie o tym skoku alpejskim, który ma za niedługo zostać aktywowany. <laughs> Więc um, trochę pominęłam tą północną wyspę, ale jak widzicie, jest tutaj, no dość, dość sporo się dzieje tych, tych trzęsień. Są to może trzęsienia ziemi o niewysokiej sile w tej chwili, ale one są bardzo, bardzo częste i tak jak widać na, za-, na załączonym obrazku, zdarzają one się w tym regionie Bay of Plenty. Tu jest Gisborne, chyba jak przybliżę, to zobaczę. Tak, Gisborne, Bay of Plenty, Hawke's Bay i Wellington. No to tu właśnie też się dzieje. No i tu też widzimy w tym centralnym, w tej centralnej części północnej wyspy, a czy też tu całkiem na, a, <laughs> na wschodzie Mount Taranaki, Plymouth, też zdarzają się te trzęsienia ziemi. Mount Taranaki to jest tak nawiasem mówiąc wulkan, więc też tam jest ciekawie. <laughs> No jak widzicie, dzieje się dużo, dzieje się często, a ludzie jakoś żyją.
Wróciłam do dużego ekranu, żeby Was trochę uspokoić, bo jak już powiedziałam, te trzęsienia ziemi się tu zdarzają i czasami są um, destruktywne. No ale słuchajcie, od tego czasu, kiedy mieliśmy trzęsienia ziemi w Christchurch, bardzo dużo się zmieniło. Um, ulepszyły się standardy i um, naprawdę budynki buduje się teraz pod, um, pod względem bezpieczeństwa, żeby były bezpieczne um, w wypadku takiego właśnie trzęsienia ziemi. Szczególnie w Christchurch. Myśmy tam byli, słuchajcie, odwiedziliśmy to, to miasto, nawet ciekawe. Um, wrzucę parę zdjęć tutaj, żeby Wam pokazać, bo poszliśmy, słuchajcie, do Muzeum Trzęsień Ziemi, gdzie fajnie, fajnie naprawdę wszystko było pokazane, ta historia, co się działo w tych, tych latach dwa tysiące dziesiąty dwa tysiące jedenaście i jak usprawniono od tego czasu budynki.
Kiedy tak jeździliśmy sobie z przewodnikiem po, po, po mieście, to przewodnik nawet powiedział, <laughs> że Christchurch jest w tej chwili najbardziej bezpiecznym miastem w odniesieniu do trzęsień ziemi. Słuchajcie, jak jest naprawdę, no to nie wiem, bo to tak tego ja, ja nie jestem aż takim specjalistą, no ale przewodnicy w tamtym mieście będą właśnie w ten sposób sprzedawać to miejsce. Miejmy nadzieję, że tak jest, słuchajcie. Tak naprawdę w tym temacie mm, myślę, że nie muszę nic więcej dodawać i nie trzeba nic więcej dodawać. Mam nadzieję, że to trochę wytłumaczyłam. Ja wiem, że to jest takie krótkie, ale nie chciałam, słuchajcie, przynudzać. Jeżeli będziecie chcieli mm, wiedzieć więcej, dajcie znać, ja wrzucę jakieś linki, powiem Wam, kogo albo gdzie szukać materiałów. Mam nadzieję, że Was nie wystraszyłam z tymi trzęsieniami, bo naprawdę moim zdaniem <laughs> jest okej. A szczególnie Nowozelandczycy są tak naprawdę zrelaksowani pod tym względem. Wielu z nich jakieś katastrofy naturalne typu właśnie trzęsienia ziemi, wybuchy wulkanów, jakieś ulewy, powodzie. No każdy z nich na to patrzy i mówi, no tak, no zdarza się, no i to tyle. I um, jakoś tak nie stresuje się z tego względu. Ten kraj chyba jest pod tym względem doświadczony i może dlatego to tak wychodzi. Ci ludzie już dużo naprawdę widzieli i um, niespecjalnie się tym wszystkim przejmują. Nie wiem, tak mi się wydaje. Um, mogę się mylić. Um, mam nadzieję, że podobał Wam się taki inny troszeczkę odcinek. Fajnie było w końcu <laughs> zrobić, znaleźć czas i zrobić ten, ten, ten filmik. Cieszę się z tego. Piszcie, o czym jeszcze chcielibyście usłyszeć. No i co? I dziękuję za subskrypcję. Zapraszam do obejrzenia kolejnych odcinków. No i odwiedźcie mojego Instagrama, mojego drugiego Instagrama i mojego bloga. Zapraszam i dziękuję za uwagę. Pa!
부드러운 매혹적인.
A, dobra, idę robić to ciasto. Ach, Jezu. Ciasto muszę piec.